Witam Was serdecznie na odcinku, jak pokażę Wam, jak zrobić takie oto, takie coś, że online, rekord online, zbanowani członkiem, nowy członek, boty, ilość kanałów, ilość ludzi, pecie, pecie, takie tam pierdółki. No i dzisiaj Wam pokażę, nie, o co chodzi tutaj, znaczy jak to wszystko zrobić, nie, na przykład. No to chyba przechodzimy do tego, nie? Dobra. Najpierw musicie wejść w Google, a w byle jaką przeglądarkę wpisujecie startit. No, wchodzicie w startit. Dodaj bota. Wybieracie serwer. Autoryzuj. Aha, no ja, bo już mam tego bota. To wy jak dodacie, to wtedy wejdź w panel. Musicie wejść w panel. Tutaj klikacie zażądaj. I tutaj zaznaczacie kanał statystyki, że na on. Wchodzicie w to. I tutaj jak chcecie, i tutaj robicie tak. Nazwa. Chwila. Czekajcie, ja muszę to znaleźć. Zaraz się widzimy. O, i tutaj. Na przykład wybieracie swój serwer, jak wybraliście swój serwer, to tutaj kanał z osobami online, tu. I tutaj musicie kliknąć to online. Zapisujecie zmiany. Klikacie na przykład, musicie wkleić to samo, czyli ta, wam zaprezentuję. Online, przepraszam, powiadomienie. Online. Musicie po prostu wpisać to. Online. O, i tutaj możecie sobie dać, tutaj musicie dać dwie gwiazdki. Może też być na przykład tu, ale jak wy chcecie tam, no to tu. Zapisujecie zmiany. Potem wychodzicie z, aha, potem wychodzicie stąd.
Klikacie znowu zarządzaj serwerem. Tutaj o, i wpisujecie, musicie taką gwiazdeczkę. O, taką gwiazdeczkę, bo ja już tutaj mam. O, jak macie tą gwiazdeczkę, to potem wchodzimy na serwer. Oczywiście mój przepraszam, samochód jedzie. Tutaj, chwila. I wam się nie będzie tu pokazywać, nie? Ale jak wam się nie pokazuje tu, to potem wejdziecie sobie w jakiś, na przykład tytralnia. O. I gwiazdeczka i odśwież. Musicie takie coś zrobić. O, widzicie? I teraz o, widzicie? I teraz jest online, jedna osoba. No. No, to było na tyle. No i do widzenia.